Dawno, dawno temu na terenie dzisiejszej stolicy rosła bezkresna puszcza.
Wśród gęstych drzew płynęła rzeka.
W krainie tej żył pracowity rybak o imieniu Wars.
Wars pracował we dnie i noce, łowiąc mnóstwo ryb.
Pewnego razu Wars, łowiąc ryby, usłyszał piękny śpiew, tak piękny, jak śpiewała syrena.
Każdej nocy Wars słuchał w ukryciu śpiewu syreny. Po pewnym czasie postanowił wyjść z ukrycia.
Wars wyznał miłość syrenie, Sawa stała się kobietą, rybi ogon zamienił się w nogi.
Wars i Sawa pobrali się, mieli mnóstwo dzieci, a w miejscu ich, y, tam gdzie mieszkali, powstała osada. Dziś ten gród jest miastem Warszawą.